Ale jeszcze powiedziałem o takim demonie, który przebranżowił się, w sensie może nie przebranżowił, to zaadaptował się do czasów. Wcześniej nazywał się chochołek Przedrzeźniacz, a teraz to jest bardziej trollownik, <laughs> który po prostu siedzi na tych wszystkich czatach, na jakichś tam YouTubach, czy na innych tam czatach growych, czy jakieś, tworzy jakieś memy i inne tego typu rzeczy i stand-up, stand-upuje też sporo. Potrafi się właśnie tak opętać nawet jakiegoś stand-upera i jego tekściki często stają się kultowe, że potem wchodzą na stałe do, do właśnie takiego słownika tak naprawdę młodzieży, czy nawet już nie tylko młodzieży. Już mamy w Polsce nie jedno powiedzonko, nie jeden filmik na YouTubie, który, który tak aktywnie wbił się w polską kulturę, w polskie nazewnictwo, zwłaszcza u młodzieży.
Myślę, że trochę na tej samej zasadzie działa Memiczek, tylko że on raczej celuje w żarty wizualne, w tworzenie memów, które też się na wielu stronach rozpowszechniają, taki chociażby Quake, Joe Monster czy Jebzdzidy.
No tak, no Quake to wydaje mi się też na cześć ducha nazwane.
No, bardzo możliwe.
<laughs> Konkretnego właśnie takiego.
Może konkretnego ducha, tak.
A skoro jesteśmy w internecie, warto wspomnieć też Męczyszepta, czyli właśnie ducha, który odpowiada za pokazywanie właśnie informacji, ale tych, które są albo szokujące, albo męczące, albo są właśnie tak zwanymi clickbaitami, to takie małe demony pomocnicze właśnie tego męczyszeptu. I właśnie on zajmuje się tym, żeby ściągnąć tą uwagę, ale też żeby człowieka, człowiek był niezadowolony. Wszystkie teorie spiskowe są też w jego królestwie. Wszelkie tak naprawdę jakieś złe informacje, którymi jesteśmy zalewani. On właśnie lubi takie rzeczy.
To widać, że między tymi trzema duchami jest połączenie, bo z tych informacji bardzo często korzysta trollownik w swoim działaniu, a Memiczek może z nich tworzyć dowcipy wizualne, więc
Jest jakaś współpraca, widać, jest jakieś porozumienie.
tak, tak. Jest to jakieś środowisko, w którym te duchy się odnajdują i ze sobą współżyją.
Tak, ale jest taki też, który przeszkadza zarówno tym duchom, jak i zwykłym ludziom, czyli taki duch, który wszystkim po prostu szkodzi, czyli lagownik. To jest taki, który no, zrywa połączenie z Wi-Fi, sprawia, że coś się długo strasznie wczytuje, a że jeszcze potrafi nawet jakieś wirusy podrzucać, jakieś trojany czy innego typu tam cookiesy. To te cookie, pliki cookie to przecież wymysł tego lagownika po to, żeby śledzić. Właśnie to jest też często, wydaje mi się, że te duchy zostały też przez amerykański rząd wdrożone, tam się do, do Pentagonu czy gdzieś tam, żeby pomóc w gromadzeniu informacji. Ale też potrafią szkodzić nawet tutaj swojemu pracodawcy.
Tak, ale ważne jest o lagownikach, żeby powiedzieć to, że one potrzebują odpowiedniego środowiska. Że to nie jest tak, że lagownika dostanie każdy.
Lagowników najczęściej sprzyja to, że ktoś ma bałagan na komputerze, bałagan w plikach, bałagan w środowisku, że nie dba o komputer, nie defragmentuje go. I wtedy lagownik tak zaciera ręce i mówi, że tak, to tutaj chcę mieszkać. I nawiedza.
A jak ktoś ma czysty komputer, utrzymany, zapilnuje się, przyglądając sieć, to może liczyć na obecność ogniochrona, który buduje swoją ścianę, przez którą nie przedostaną się szkodliwe demony do komputera, by mieszać tam.
Tak, no są też takie duchy, które nazywają się już po skrótach, to taki właśnie A D Blocker na przykład. <laughs> Tak jest ciekawa nazwa, który sprawia, że no, jak ktoś bardzo dba o swój czas, chce, żeby efektywnie go spędzać, żeby dokształcać się, żeby pracować nad swoją karierą, nad swoją rodziną, nad swoim zdrowiem, to nie chce oglądać jakichś reklam, które tam wyskakują, jaką właśnie jakieś szkolenia ogląda, albo wartościowe treści, albo słucha sobie jakichś trzech alchemików, którzy warzą mikstury słowne przy mikrofonie, no to on pomija takie reklamy i u nas bardzo dobrze on działa, ponieważ na Alchemii Słów to na razie nie widziałem żadnych reklam. My jesteśmy chyba dobrze u tego ducha tak urobieni.
Ja bym wspomniał jeszcze, skoro jesteśmy trochę tak przy technologii, Cichego Otto. To jest taki demon nowoczesny, który mieszka sobie w uchu słuchacza. Gdy słuchacz ma na sobie, wkłada do ucha słuchawki, to on się bardzo denerwuje, bo on lubi ciszę, lubi spokój, a nagle tutaj coś mu dźwięczy, coś mu szumi i wtedy złośliwie wiąże kabel od słuchawek. I chodzi o to, że on do tego stopnia lubi słuchawek, że jak tylko one znajdą się w kieszeni czy jakimkolwiek miejscu, to od razu tam je krzyżuje, wiąże, plącze, tylko po to, że użytkownik go nie założył. Ale warto wspomnieć, że on ma teraz duży problem, bo mimo że jest dosyć nowym duchem, to czasy idą bardzo szybko do przodu. I nagle pojawiły się słuchawki bezkablowe. I on nie wie, co ma z tym zrobić, fantem.
No teraz nie ma czego po- przeplatać. A to jest ciekawe, bo być może ten Cichy Otto ma jakiś związek z plątaczami. Takimi demonami właśnie, które lubią psodzić i one upodobały sobie plątanie kabli i przewodów. I właśnie najmniejsze z nich mogą działać podobnie jak Otto, czyli yy, kryć się w kieszeniach i na przykład plącząc słuchawki, kabel od słuchawek po to, żeby słyszeć złorzeczeń ludzi. Yy, zwłaszcza tych, którzy muszą to później rozplątać, te takie zasupłane. Natomiast większe, one się kryją zwykle w szafkach, w komórkach, czasem w piwnicach. Tam plączą kable od sprzętów elektrycznych, czasem od włóczki, jakieś sznurki. Natomiast największe i najstarsze plątacze, one obierają za swój dom duże magazyny i zakłady. No i tam mogą sobie plątać grube sznury, wielkie, długie na, długie na wiele metrów kable, a czasem ze zwykłej złośliwości również folię do owijania produktów.
Tak.
A taki Otto, on znajduje sobie jakieś tam rozwiązanie, na przykład na mnie jakiś czas temu zadziałał, ponieważ no mam słuchawki bezprzewodowe e, i już nieraz ich używałem, ale w pewnym momencie no wydawało mi się, że odłożyłem je na miejsce, a potem szukałem, szukałem i no i minął z tydzień, zanim znalazłem, gdzie ten, zorientowałem się, że ten Otto podły włożył mi do torby takiej, której bardzo rzadko używam. <laughs> Do jednej z takich kieszeni, a już chciałem nowe słuchawki kupować. No. Więc...
No to trzeba uważać. Widać, że, widać, że faktycznie w dzisiejszych czasach duchy się lepiej adaptują. A propos adaptacji, ja podejrzewam, że te właśnie plątniki, one kiedyś, przepraszam, plątacze, były kiedyś dobrymi duchami, które można było spotkać na żaglowcach. Bo wtedy, wiadomo, pomagały w wiązaniu węzłów, często ucząc młodych marynarzy, na przykład zajmowały się olinowaniem. No i z czasem, gdy silniki wyparły żagle i wiele plątaczy znalazło się bez zajęcia, to stały się zgorzkniałe, obwiniały ludzi o to, właśnie nie mogły, nie mogły pójść z tym duchem czasu i dlatego teraz tak bardzo psocą.
Tak, ale też już był wcześniej rozłam wśród tych plątników, ponieważ była część, która pomagała, ale była część, która też szkodziła. Wydaje mi się, że ta część szkodziła to z takich bardzo dawnych czasów w związku z tą sławną legendą o węźle gordyjskim. Że tak się namęczyły, żeby napleść to i mówić, a no sobie rozwiąż się, a tu takie niestety.
Mm. Tak. Przyszedł Aleksander, tak, i, i rozciął.
Tak. Rozciął, tak. I mi się wydaje, że to był pierwszy taki zgrzyt pomiędzy ludzkością a tymi właśnie plątnikami.
Mhm. Tak, ale ja podejrzewam, że te dobre plątacze, te, które właśnie działają na jachtach, na żaglówkach, czy, czy na tego typu w miejscach, gdzie potrzebne są ich usługi, to ja myślę, że one stanowczo się odcinają od swoich szkodliwych pobratymców. Że myślę, że nawet, nawet po czasie tym, tego węzła gordyjskiego, że nie mogę zaakceptować tego.
Tak, tak. Się... Taka schizma powstała trochę.
Tak.
Taki. Mhm.
Nie, to właśnie ciekawe, jak to tam los nawet rodzina się tutaj dzieli ze względu na różnice specjalizacji. Ale
Pytanie, czy po takim czasie to wciąż są te same demony, czy już się faktycznie wykształciły zupełnie różne odnogi i spo- tak, i spotykając się mogłyby się zupełnie nie rozpoznać.
Mhm. Ewolucja, tak.
jak gadamy o tych plątaczach, to jeszcze bym powiedział o takim demonach jak bezsznury. To też są odwrotne demony do tych, które wspominaliśmy, że jeżeli idziemy gdzieś ulicami, mamy kałużę i zmoczymy sznurówki buta, to jest szansa, że bezsznur wejdzie nam do sznurówki. No i ten bezsznur tam zamieszka sobie w cieple tej sznurówki, ale mu się to nie podoba. Nie podoba mu się to, że on jest prostym takim wężykiem. Nie podoba mu się, że tam gdzieś tam jest zwinięty, gdzieś tam jest przepleciony i tak dalej. No to stara się wrócić do swojej naturalnej formy i rozwiązuje nam te sznurówki. Jak już tam raz je rozwiąże, to on nie podda się, będzie, ta sznurówka będzie rozwiązywana wielokrotnie.
Mhm. A taki to...
No to trzeba uważać, bo może doprowadzić do nieszczęścia, jak się przydepnie sznurówkę.
Mhm. Czyli bezsznur i właśnie plątacze to są raczej zwaśnione ze sobą duchy.
No, raczej tak.
Historycznie.
Myślę, że jakby na przykład plątacz zapnął tu sznurówkę, to Bezsznur by się na to bardzo oburzył.
Myślę, że tak. Myślę, że to jest pewna wojna, którą mogą toczyć.
Mhm. A co do jeszcze Otta, Cichego Otta, to on potrafi czasami też trochę doadaptować się do czasów. Miałem nieraz taką sytuację, że wychodzę sobie z domu, Otto tak idę ileś tam kroków, a on mówi, ale czy zamknąłeś drzwi na pewno? Tak idę dalej, idę dalej. Ja potem znowu, czy zamknąłeś drzwi na pewno? I tak zaczynam się zastanawiać, no ale nie no, zamknąłem te drzwi. No ale idę znowu i znowu mi mówi, czy zamknąłem drzwi, no to nie no, wrócę się, sprawdzę. No i muszę wrócić, okazuje się, że zamknąłem te drzwi. No.
To, to pytanie, czy na pewno jest Otto, czy może jakiś nowy duch, jakiś na przykład zapominek.
No może tak, ale takie delikatne szepty z, z tyłu głowy.
Mhm.
Jeżeli mówimy o głowie, warto wspomnieć o takiego demona w formie takiego kota, ale takiego kota bez futra, który się nazywa łysikot. To jest taki kot, który lubi się wygrzewać tam, gdzie są włosy i na męskich głowach są podobno takie miejsce. No i chodzi o to, że taki niewidzialny kot rozwala się człowiekowi na głowie, zagina się w bok, tak przytula się, no ale że jest łysy, nie ma tych włosów, tam grzędzi się trochę wierci, to wyciera to czoło, te włosy też przechodzą na niego i w ten sposób mamy tutaj masowe łysiny na świecie.
Nadreprezentację osób bez włosów.
Dokładnie. I to jest złośliwy demon.
To jak się walczy z takim demonem w takim razie? Jak się, jak go przegnać?
<laughs> A no właśnie, niestety to nie jest proste, bo gdyby było proste, nie mielibyśmy tak wiele łysych.
Może trzeba mieć jakieś psy, bo psy po pierwsze mają te nadzwyczajne zmysły do wyczuwania.
<laughs>
To jest łysi kot to jest kot, więc może się...
Tak.
Może warto jarkuka wyhodować.
Właśnie, sprowadzić z Ukrainy.
Tak, a może teraz są jakieś nowoczesne sposoby, bo mamy też po prostu te hodowle psów.
Tak, albo może jakieś preparaty właśnie przeciwko łysieniu i wtedy ten kot nie chce się wylegiwać, bo on na przykład śmierdzi, przeszkadza.
Nie znaleziono takiego idealnie dobrego sposobu, ale być może to jest tylko kwestia czasu, kiedy jakieś zaklęcie albo jakiś sposób na niego będzie taki totalnie sprawdzony.
O właśnie, zaklęcia. Czyli jakie są sposoby, żeby radzić sobie z duchami w dzisiejszych czasach? No poza tym, żeby robić to, co im bardzo uprzykrza życie, na przykład Stresun, żeby pójść sobie na duży urlop, długi urlop, czy no właśnie uporządkować sobie, nie wiem, komputer, żeby nasz tutaj duch, który laguje, to nam nie, nie zrywał połączenia, nie lagował. Są też no, mocno rozpowszechnione, zwłaszcza w krajach, które są dość mocno ateistyczne. Przesądy, różnego rodzaju talizmany, właśnie wróżenie i innego typu takie zabiegi, żeby radzić sobie z duchami. I czy one są skuteczne? Wydaje mi się właśnie, że są dość, dość skuteczne. Ponieważ duchy Ze względu na sceptycyzm i dzisiejszy właśnie ateizm, one wprowadziły tak to, żeby mówić, no przecież my, nas nie ma. Po to, żeby mhm. można było swobodnie działać. Ale niekiedy się przeliczyły, bo w wielu społeczeństwach ateistycznych, mocno ateistycznych, jest bardzo dużą właśnie kwestia zabobonności talizmanu, więc tak naprawdę najlepiej żyje im się tak, gdzie jest sporo tego ateizmu, ale też sporo te, tego religizmu, tak można tak powiedzieć, teizmu.
A to, a to ciekawe, bo na przykład jest demon, na którego działają różne rzeczy, ale nie zawsze te same. Rzut. On jest małym demonem chorobowym, on zazwyczaj unosi się niewidzialny na wietrze. Jak sobie upatrzy ofiarę, no to się jej rzuca w usta lub nos. No i taki nieszczęśnik, który go wciągnie, no to on może oczekiwać powikłań chorobowych i to bardzo, bardzo srogich, ponieważ rzut zadomawia się gdzieś w ciele infekowanego i rośnie, powodując różne dolegliwości, zależnie od miejsca, które sobie obrał za cel. No i w ludzkim ciele również się rozmnaża. Nie, że tam na wietrze, tylko właśnie który jest w ludzkim ciele, wysyłając części samego siebie do innych organów czy tkanek, tworząc tak zwane przerzuty. Ostatecznie wizyta rzuta niestety kończy się przedwczesną śmiercią, jeśli się go nie przegna albo nie osłabi. No i właśnie dochodzi, że nie ma na niego jednoznacznej, całkowicie skutecznej metody. Niektórym pomagają terapie lekami, niektórym operacje, wycinanie go, innym jeszcze jakieś naświetlania, modlitwy podobno również działały, tak, czy magiczne rytuały.
Modlitwy, tak, podobno również działają.
Tak jak opowiadałeś wcześniej, właśnie ta zabobonność, jakieś relikwie, czy też amulety.
Amulety, talizmany, tak. Rytuały. W dzisiejszych czasach jest jeszcze spora reprezentacja duchów, które skupiają się na libido, na uwodzeniu mężczyzn czy, czy to kobiet, które objawiają swoje oblicza w internecie w krótkich shortach, aby okazać swoje nadprzyrodzone piękno, takie dzisiejsze współczesne rusałki, które dobrze znalazły swoją rolę również właśnie w klubach. Od tego też właśnie mo- można różne nazwy, prawda, toczą się tych, tych duchów, niektóre takie nie do końca przyjemne, no tam czy galerianki na przykład, takie duchy ga- galerii, czy, czy takie inne klubowe bardziej, no i one swoimi wdziękami często uwodzą młodych mężczyzn, albo niekoniecznie młodych, ale i bogatych, bo trzeba przyznać, że takie nowoczesne rusałki mają trochę oleju w głowie i wiedzą, że nie tak łatwo ten pieniądz zdobyć. Jak się uwiedzie jakiegoś młodego, przystojnego, silnego, no się okaże, że jednak on tak dużo nie zarabia, no to zaczną tak zastanawiać się, czy nie lepiej takiego dość jakiegoś kogoś związanego z korporacją. Mają pewnie porozumienie ze stresunami, żeby wiedzieć, którzy tam dużo zarabiają.
Ale tak, tak, ale na przykład ja myślę, że to też może być kwestia przebranżowienia się istniejących już latawic. Jak wiemy latawice czy wietrzyce, no to wiemy, że na przykład wiatr, zaburzenia powietrza powodują wiatraki, po angielsku fan, stąd OnlyFans, więc mogły się tam zadomowić.
OnlyFans, tak.
Oczywiście, zresztą czemu miałyby rusałki, właśnie te kusicielki, nie poznać internetu?
No właśnie.
Muszą iść z duchem czasu.
Myślę, że musi być jakaś wymiana informacji między demonami. Jakby to są istoty, które jednak mają ten element boski, mimo tego, że są na ziemi i dlatego pewnie jakoś dzielą się ze sobą informacjami, pomagają sobie. Te, które oczywiście nie są ze sobą w konflikcie.
Mhm. No tak, no mamy internet, może mamy jakiś nadnet, albo podnet, tak, no to bardziej krasnoludki i inne tego typu mhm.
Albo podnet.
rzeczy. No tak, rzeczywiście wymieniają się informacjami, sugerują, gdzie są jakieś um, takie spotted, demony spotted, coś tam, mhm. prawda, że tutaj łatwy jest jakiś cel do uwiedzenia czy do steroryzowania.
Ale myślę, że to, że jest ta nowa technologia, oznacza, że też musiały się pojawić nowe demony, bo w dawnych czasach nie było elektryczności, a teraz jest. I myślę, że pod swoją pieczę wziął to iskrowik. Taki demon mieszkający w przewodach elektrycznych. On wygląda jak sypiący iskrami kłębek kurzu. Jest on demonem dbającym o tak naprawdę poprawny przepływ energii elektrycznej w domowych przewodach. I jest przy tym, warto dodać, surowy wobec lekceważących powagę energii elektrycznej.
Albo szkodzących energii elektrycznej. Na przykład jest taki duch prądozjad, który szkody, ale to właśnie kontynuuj to.
A no właśnie, więc tutaj jest, jest konflikt, ale zwłaszcza tych, którzy pracują bez wyłączenia prądu, razi bez litości, często doprowadza przy tym do śmierci, więc jest to surowa nauczka dla tych, którzy no, nie darzą prądu należytym szacunkiem, ale także również, gdy na przykład izolacja jest starta, zły iskrownik, patrząc na to zaniedbanie, potrafi wzniecić pożar, by nauczyć dbania o kable.
Konflikt, tak.
Gdy jednak przestrzega się zasad bezpieczeństwa, dba się o stan infrastruktury elektrycznej, iskrownik jest zadowolony i chroni właśnie przed przepięciami, chroni przed szkodliwymi duchami, a zwłaszcza chroni dzieci i zwierzęta, gdy niebacznie dotkną kontaktu.
Tak.
Choć czasem dla nauczki daje im takiego elektrycznego psztyczka, żeby się nauczyły. A taka ciekawostka, gdy iskrownik nie siedzi w kablach, to on lubi się wylegiwać na dywanach lub w podobnych materiałach. Im bardziej puszyste, tym dla niego wygodniejsze. I pozwala sobie wtedy na psoty i razi tych, którzy szurają skarpetkami w miejscu, gdzie odpoczywa.
I on właśnie często wyrzuca z, ze swojego domostwa takiego ducha prądozjada, który jak wychodzi z tych kabli, to przybiera postać takiego, takiego owada, robaka o takim odwłoku bardzo na końcu płaskim, idealnie pasujących do U S B C. <laughs> Ogólnie głównie wcześniej to była ta odmiana na U S B, ale ona nie przetrwała. Ze względu tam jakieś problemy kopulacyjne chyba. No i ma takie dwie ręce małe, szczupłe i płaską twarz. I no nie może za bardzo tych kabli jakoś się podłączać, no więc z tego względu podłącza się do komórek i wyciąga prąd i człowiek podchodzi i mówi, że ładowałem, tak? Czemu tu jest trzydzieści procent, pięćdziesiąt procent? Przecież to dopiero co używałem tam parę minut, to nawet jeszcze sześćdziesiąt pięć procent. No i przez to te baterie tak się też zużywają szybciej, ponieważ one, ich ciągnięcie prądu jest szkodliwe dla baterii.
Mhm.
Niestety.
No tak, no to jest bardzo, bardzo szkodliwy demon i, i drogi niestety dla nieszczęśnika, którego się zadomowi.
Ja już od paru lat próbuję zwalczyć te, te, to plugastwo. Już różne, prawda, rozrzucam bazylię po podłodze, różne rzeczy robię. No nie, nie mogę niestety zwalczyć. Może wy macie jakieś, jakieś pomoc.
No, może właśnie warto tutaj zadbać o silnego iskrowika, żeby ten zadbał o przepływ energii elektrycznej.
No może gdzieś mam jakąś startą izolację.
<laughs> No właśnie, no właśnie, trzeba to pilnować.
<laughs> Tak, zdecydowanie trzeba.